No więc jest to projekt w ramach Ulicy Kultury. Ja sobie wybrałem ten mostek, ponieważ organizatorzy mi podesłali kilka zdjęć okolicy i po prostu od razu jakby ten mostek przypadł mi do gustu. Stwierdziłem, że jest piękny, romantyczny i nadaje się świetnie na jakąś taką instalację przestrzenną uliczną. Współautorką jest Maria Apolejka, to znaczy właściwie ona wymyśliła, znaczy ja, ja, ja wymyśliłem mostek jako jakieś przeznaczenie tej instalacji. Wymyśliła po prostu tytuł i jakby koncepcję.
Aha.
Ja z kolei tej koncepcji nadałem formę, a mianowicie tutaj te głośniczki i tak dalej.
Mhm.
Głównie to jest instalacja dźwiękowa.
Mhm.
Znaczy jedynym takim wizualnym elementem to jest ten znak na środku, czyli e, symbol przeznaczenia.
Aha.
E, nawiązaniem jest, jest jak, jakiś, jakiś romantyzm, prawda? Jakaś tajemniczość, e, melancholia, coś takiego. Właściwie Maria Apolejka wymyśliła e, taką sprawę, że to, że to będzie most przeznaczenia, czyli most e, gadający, znaczy to, to będzie, będą to słowa sączące się z głośników, natomiast będą to
Mhm. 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 Czyli będą słowa, czy będzie muzyka też do tego?
przepowiednie nie. To, to jest tylko to są przepowiednie indywidualne.
Aha. Aha. Jakieś efekty świetlne, czy, czy pan coś też...
Też raczej nie. Też, też raczej nie.
Aha.
Wiem z tego, co wczoraj już sobie oglądaliśmy ten mostek po zmroku, to jedynym efektem świetlnym jest ta latarnia tutaj paląca.
Mhm. Aha.
Teksty są kompletnie improwizowane, ale jak każda improwizacja, no, wynika to z podświadomości, czyli powiedzmy yy, nagrywając te przepowiednie w jakimś, no jest ich bardzo duża ilość, także w pewnym sensie można założyć, że te przepowiednie będą uruchamiane losowo, czujnikiem ruchu po prostu, dla każdej osoby indywidualnie. Można sobie tak założyć, że każda ta przepowiednia, nóż widelec przypasuje jakby,
Mhm. Ale to y, każdy indywidualnie będzie mógł po- podejść w jakieś miejsce na moście, tak? I usłyszy przepowiednię, która jest skierowana do niego. W którym miejscu na moście będzie, po- powinniśmy stanąć, żeby usłyszeć taką przepowiednię?
tak, to znaczy no w pobliżu głośników, one, one po prostu będą tutaj,
Aha. Czy będzie zamontowany jakiś czujnik, tak? To jest bezpłatne, nie trzeba będzie żadnej złotówki wrzucać gdzieś do jakiegoś urządzenia, które uruchomi ten głos.
tak, nie no, oczywiście, no powinien być, powinien być grosik symboliczny, tak jak tutaj na tabliczce jest w, w opisie historii tego mostu, że, że była opłata jednego grosza, stąd, stąd nazwa most groszowy.
<laughs> Aha.